Witam wszystkich miłośników torów samochodowych.pl, wszystko Slot Cars. Dzisiaj chciałem powiedzieć o prowadnicy, czyli o tym elemencie, który znajduje się na dole w samochodzie, który powoduje, że samochód trzyma się w slocie. Standardowo w każdym samochodzie montowany jest taki właśnie czarny element, prowadnica, która wygląda w ten sposób. Ona w samochodzie porusza się w prawo i lewo. Dzisiaj chcę, żebyśmy zamontowali prowadnicę tuningową, która jest troszeczkę inna od tej standardowej. Jak widzicie, jest ta tuningowa trochę dłuższa i ma również inny kształt. Jest na początku szersza, troszeczkę dłuższa, lekko grubsza. W związku z tym ma znacznie lepsze właściwości trzymania się w slocie. To jest grubość, wielkość. Widzicie, jest ten oryginalny krótszy i troszeczkę krótszy i na długość, jak i krótszy tutaj na wysokość. Również te ząbeczki, które tu są na górze, są inaczej ukształtowane, przez co przy tej prowadnicy tuningowej nie mamy tak częstego wypadania tej prowadnicy z samochodu. Bardzo zachęcam do prowadzenia takiej drobnej modyfikacji, w sumie niedrogiej, właściwie we wszystkich swoich samochodach. Znacznie płynniej one jeżdżą, ciszej, lepiej się trzymają w slocie, lepiej się trzymają na zakrętach. Oczywiście nie będzie to jakiejś drastycznej różnicy, natomiast taka lekka, zauważalna jest i naprawdę dużo to daje. Dobrze, co trzeba zrobić, żeby to zmienić? Jest to bardzo proste. Do tego celu wezmę piękny, śliczny BMW M4 numer 16 z 2015 roku. Nówka sztuka, dlatego zobaczymy, jak wygląda tu w oryginale. Taka prowadnica. Prowadnica, jak widzicie, jest tutaj. Ona powinna tak działać. Jak wyciągamy taką prowadnicę?
Wydaje się skomplikowane, ale nie jest. Bierzemy po prostu śrubokręcik i możemy delikatnie, bez otwierania samochodu, podważyć tutaj. I ta prowadnica wychodzi nam bardzo łatwo z tego. Te prowadnice również dosyć szybko, te oryginalne, dosyć szybko się ścierają, przez co będą w tym miejscu węższe. Co spowoduje wypadanie i niestabilność samochodu w zakrętach. Te tuningowe są z innego materiału, one tak szybko się nie ścierają. Ja już mam te tuningowe 2 lata i ani razu nie wymieniałem w samochodach, mimo że one dużo jeżdżą. Dobrze, tutaj odkładamy te nasze tuningowe. Co teraz zrobić, żeby włożyć tutaj prowadnicę tuningową? Również bardzo proste. Może przed włożeniem powinniśmy przy każdym nowym samochodzie lekko pozaginać szczotki, bo one tak nie powinny wyglądać. Powinny nam być jak najbardziej rozproszone, jak i również lekko postawione do góry. I wygląda to tak. Ładnie. Teraz możemy włożyć tą prowadnicę w ten otwór. No i teraz zobaczymy, czy nam to dobrze działa. Jak widzimy, działa źle. Ale nie jest to nic spowodowanego złą jakością tej prowadnicy. Po prostu niektóre samochody mają takie trzymanie tej prowadnicy, inne inne. W związku z tym musimy sami zrobić delikatną modyfikację. Jak wykonujemy tą modyfikację, do tego potrzebujemy po prostu nożyk i musimy naciąć, oskrobać tak jakby tą prowadnicę tutaj u podstawy, delikatnie ściągając trochę materiału, bez strachu, że coś się stanie. Oczywiście nie podcinamy tego w taki sposób, żeby nam cały ten trzpień wypadł z tego. No dobrze, czyli równo przycinamy dookoła cały ten trzpień. Czyścimy tutaj, tak żeby nie zostały nam żadne paproszki. I próbujemy włożyć do samochodu. Wkładamy. I jest idealnie. I właściwie koniec montażu prowadnicy. Do zobaczenia na torze.